Książkę o Igorze Siewierjaninie pisałam właściwie z potrzeby serca. Nie jest to bowiem książka na żaden stopień czy tytuł naukowy. Po prostu chciałam o nim napisać. Chciałam napisać, bo zainteresowała mnie zarówno ta postać, jak i jego twórczość. Książka jest w pewnym sensie naukowa, natomiast jest również książką napisaną przez tłumacza, ponieważ ona jest no, nie tyle podwójna, co składa się z dwóch części. Jedna część to właśnie praca naukowa dotycząca Siewierjanina, przede wszystkim jego medalionów, a więc cyklu stu sonetów, plus jeszcze czternastu, czternastu, których nie zdążył opublikować. Ale ta część dotyczy również obecności Siewierjanina w Polsce, bo Siewierjanin, który był egofuturystą, wpłynął na niektórych polskich literatów, między innymi na Wierzyńskiego czy Jasieńskiego. Tłumaczyli go tacy poeci jak choćby Tuwim, Nullus czy też Czechowicz. Miał więc w Polsce zarówno tłumaczy, jak i naśladowców. To postać niezwykle kontrowersyjna, zarówno u siebie w kraju, jak i w Polsce. Nie wszyscy tę twórczość przyjmowali. Z jednej strony uważali go za awangardowego, z drugiej strony za zbyt może awangardowego, za pajaca. Mówiono o nim także, że jest pajacem, a z drugiej strony wygrał przecież konkurs poetycki z samym Majakowskim, który był wtedy na topie, jeśli tak można powiedzieć, został królem poetów. Interesowała mnie właśnie ta postać jako twórca, który miał wpływ na wielu innych literatów, którego zarówno kochano, jak i nienawidzono. Z drugiej strony no, chciałam zmierzyć się z tym cyklem sonetów, dlatego wszystkie je przetłumaczyłam i one obecne są w książce razem z komentarzem translatorskim. Moim własnym komentarzem translatorskim, który dotyczy nie tylko strony językowej, ale także kulturowej, a więc wszystkich intertekstów, które dotyczą kolejnych sonetów, a sonety są niezmiernie interesujące, ponieważ one są poświęcone różnym postaciom, zarówno poetom, jak i pisarzom, jak i muzykom. Kilka z nich dotyczy także polskich autorów. Jest choćby sonet o Chopinie, o Żeromskim, o Reymoncie, o Orzeszkowej. Sonety zresztą są nie tylko poświęcone, bo zwykle myśl, mówimy, że jakiś tekst jest poświęcony jakiejś postaci i myślimy, że on tę postać wychwala, a to nie jest tak. Tam są obecne zarówno wszelkie sympatie, jak i antypatie Siewierianina. Czasami te sonety są po prostu karykaturą, są parodią. Bardzo często pisze o tym, że kogoś po prostu nie lubi, albo że czyjaś twórczość jest jego zdaniem byle jaka. Sonety mają w związku z tym też bardzo różną wartość, zarówno poznawczą, jak i artystyczną. Ja starałam się ten styl, czy raczej te różne style zachować, jednocześnie utrzymując się w formie sonetu. To może kończąc, wrócę jeszcze do samej postaci Siewierianina, który, jak mówiłam, jest poetą kontrowersyjnym, ale także kontrowersyjnym człowiekiem, mającym i wiele romansów, i wiele wielu naśladowców, i odbywającym wiele podróży. Jest to człowiek, który kreował się na kogoś bogatego, żyjącego w luksusie, a znający go i bywający u niego w domu opowiadali potem, w jakiej biedzie żył, ponieważ też te jego podróże, o czym zresztą pisał w listach, podróże podporządkowane były przede wszystkim konieczności zarabiania pieniędzy. Trzeba też powiedzieć, że będąc Rosjaninem i kochając ten kraj, wyjechał do Estonii, ożenił się zresztą z Estonką, to była jego jedyna oficjalna żona. W Estonii także zmarł, ale już no jakby po powrocie Estonii, jeśli można tutaj mówić o powrocie, po aneksji, jaka nastąpiła, czyli kiedy Związek Radziecki napadł na Estonię. Że umarł w jakimś sensie w ojczyźnie, ale nigdy nie przeniósł się na ziemię rosyjskie. Ciekawy jest jego manifest. Myślę tutaj o manifestie egofuturyzmu, którego był jednoosobowym twórcą i w którym nakreślił wszelkie zasady rządzące tą właśnie poezją. Dlatego też tak trudno jest go tłumaczyć, bo trudno jest przekładać na każdy inny język zarówno realia, jak i neologizmy, których jest w jego twórczości bardzo wiele, łańcuchy asocjacji czy niezwykłe obrazy. No, najbardziej chyba w Polsce znanym wierszem Siewierianina są, jak mi się wydaje, Ananasy w szampanie. I tutaj już nawet ten tytuł jest taki, jaki ma być w założeniu, a więc dziwny, szokujący, egzotyczny. No jest to poeta, do którego warto sięgnąć i właśnie dlatego, żeby go poznać, bo to, że nie jest on znany, wynika właśnie z charakteru jego twórczości. Wynika właśnie z tego, że tak trudno go tłumaczyć. To nie znaczy, że trudno zrozumieć. Także ja zachęcam wszystkich do sięgnięcia do książki, której poza sonetami, poza komentarzami i poza rzecz jasna częścią naukową udało się zamieścić także wiele karykatur i zdjęć dotyczących tego interesującego twórcy.